Cześć, witajcie. Idąc za ciosem, nagrywamy dzisiaj kolejny odcinek. Dzisiaj porozmawiamy sobie o odzyskiwaniu napisów, które zostały zniszczone. Zostały zniszczone zębem czasu lub zostały zniszczone przez niefachową renowację, tak jak w tym przypadku. Pewnie wielu z Was pomyśli, że taki temat, kiedy napis jest już bardzo słabo widoczny, felga jest na złom, nie odzyskamy tego napisu i niestety nie będzie się nadawała już do niczego. Muszę Was wyprowadzić z błędu. Tutaj akurat przychodzi z pomocą to urządzenie za mną. Jest to laser. Laser, którym możemy zagłębiać napisy, znakować elementy lub grawerować. Na czym możemy wykonywać taką usługę? W zasadzie na każdym materiale, jakim jest plastik, drewno, metal, szkło. Jest też opcja spalania, wypalania na lakierze, na żywym aluminium. Naprawdę pole mamy nieograniczone. Za chwilę dojdziemy do tego, co to jest. Teraz parę słów o tej feldze. Mianowicie odezwał się do mnie znajomy, znajomy znajomego, który mi przywiózł 5 sztuk felg Brabusa. I powiem tak, jedna felga była przez pewną firmę zrobiona na gotowo, czyli były wnęki polakierowane w oryginalny system. Została przecięta od krawędzi do otworu centralnego i ten napis był dość widoczny. Na reszcie felg, reszta felg była polakierowana lakierem na gotowo. Zaraz Wam pokażę to z bliska. Ja nie chciałem tutaj jakkolwiek dokonywać wyceny ani podejmować decyzji przed chemicznym zdjęciem lakieru, ponieważ chciałem zobaczyć, co z tym napisem się dzieje. Czy on jest zalany farbą, czy on jest po prostu tak ścięty, że jest słabo widoczny. No niestety okazało się, że jest ścięty, że już jest słabo widoczny. No i padła decyzja, że te felgi ratujemy. Co w takim przypadku powinniśmy zrobić? 4 były krzywe, zostały wyprostowane. Jedna, ale to później Wam pokażę, ja zdjęcia nie zrobiłem tego uszkodzenia. W każdym razie gdzieś tutaj była straszna duża buła nalana aluminium. Od jednej i od drugiej strony zostało to stoczone tak, że nie ma po tym śladu. Felga została uratowana, tutaj właściciel miał obawy co do tego, czy uda się ją uratować. Całe szczęście się udało. No i tak, po ściągnięciu chemicznym lakieru, tak jak mówiłem, napisy są słabo widoczne. Co dalej w takiej sytuacji? Naturalną koleją rzeczy jest ścięcie wstępne Na CNC, czyli piszemy sobie program na takim aluminium, które jest wyprostowane przede wszystkim i jest chemicznie ściągnięty lakier, ponieważ na CNC wszystko musi być perfekcyjnie równe, żeby to miało ręce i nogi. Następnie montujemy to na CNC, piszemy program i ścinamy tak, żeby ten napis całkowicie zdjąć, żeby ta felga była jako jedna stoczona płaszczyzna. Następnie będziemy sobie wypalać ten napis. Dlaczego trzymam suwmiarkę w ręce? Ponieważ jest to dość istotne, żeby przed operacją z którejś z felg, która ma widoczny ten napis, złapać sobie i jego wymiar. W sensie wysokość, szerokość i ja jeszcze sobie złapałem, gdzie się tutaj SK kończy do otworu centralnego. Jeżeli złapiemy ten sam wymiar, tutaj jest 95 mm, tak też złapałem. Wtedy tutaj jest 60 mm i wysokość jest 11 mm. Wtedy, jeżeli tutaj zachowamy ten dystans 95 mm i zrobimy 60 mm, będziemy wiedzieć, że ten napis na każdej feldze jest wypalony w jednakowym miejscu. Wiadomo, są to mikroskopijne różnice felga a felga, gdzie ten napis będzie się... Dla oka nie będzie różnicy, ale no, jeżeli byśmy to pomierzyli jakieś tam setne milimetra, pół milimetra będzie różnicy. Gołe oko tego nie zauważy. Pokażę Wam teraz felgi, co już zostało zrobione i co będziemy robić.
Fachowa nazwa tego czegoś, co potocznie nazywamy laserem, jest to znakowarka. Pole robocze znakowarki zależy od rodzaju jej soczewki i wynosi od 70 na 70 mm do 300 na 300 mm. Tak jak mówiłem, zależy to od rodzaju soczewki, która nam skupia laser na danym polu roboczym. Soczewki, jakie są do wyboru, jest to 70 na 70 lub 300 na 300 mm. Są jeszcze pośrednie 100 na 100, 175 na 175, 200 na 200, 220 na 220. Wszystko zależy od tego, do czego używamy znakowarki. Całe urządzenie znakowarki to jest to. Tutaj znakowarka jest chłodzona powietrzem. W tym przypadku powietrzem. Tutaj mamy kolumnę, na której ustawiamy wysokość soczewki.
Tak jak Wam mówiłem, trzy punkty, które się skupiają w jeden, to jest to, co nas interesuje. Wtedy ogniskowa soczewki jest najlepsza, jedyna właściwa w zasadzie i wtedy jest najlepszy efekt. Do tego mamy różne stoły robocze. Tutaj jest akurat ten jako samoróbka. To jest typowo do felg. Na tym kładziemy felgę i możemy ustawiać jej pochył. Tutaj mamy blokady do tego stołu, pochył, tak żeby ustawić pole prostopadle do kąta padania lasera. Wszystko to działa na programie na laptopu SCAD i z tego wszystko jest sterowane. Co do samego obsługi programu SCAD, to jest rzecz indywidualna. Tak jak mówię, do tego zależy, do czego się używa, ale soczewa znajduje się tutaj, jest w tym momencie zakryta. O, i to wszystko w tym temacie.
I tak jak pokazywałem, tutaj mamy felgę, która jest odlakierowana chemicznie, wyśrutowana i wyprostowana. W zasadzie wszystkie tutaj felgi zostały już tak zrobione. Dalej. Ta felga została ścięta wstępnie. Jak widzicie, napis jest naprzeciwko wentyla, a tutaj tego napisu naprzeciwko wentyla nie ma. Tak samo tutaj jest ścięta diamentem, tu jest ścięta diamentem, a tu jest ścięta nożem zgrubnym. Tak, chciałem zobaczyć, jak to wyjdzie finalnie. Słowem jest bomba. I tu jest felga kolejna. Dlaczego tej felgi i tej felgi jeszcze nie ściąłem tak jak tych trzech? Ponieważ do tej felgi ustawię sobie laser. W sensie ustawię tak, żeby ten napis był w tym samym miejscu, w tej samej wielkości. No, mniej więcej, żeby był tutaj. Zaraz Wam pokażę, o co tu chodzi. Na napisie mamy zrobione jedno przejście na blaszce próbnej. Jak zobaczycie, tutaj ta SK jest w innym odcieniu jak reszta napisu, ponieważ cała blaszka nie leży idealnie poziomo względem lasera, bo tutaj są raz, dwa i trzecia dioda wychodzi z soczewki lasera. Są trzy punkty, które robią nam skupienie soczewki, dając najlepszą ogniskową, czyli najlepszą moc lasera. Jak widzicie, tu jest taka korba, gdzie się ten laser podnosi lub opuszcza.
Tą korbką ustawiamy ogniskową. Tutaj póki co jest jeszcze do ustawienia poziom, czyli to out robimy sobie. O to mi chodziło, że ten napis jest ustawiony idealnie wielkością na tych literach starych. Myślę, że możemy kłaść nową felgę, ustawiać ją w poziomie, czyli żeby powierzchnia felgi była idealnie poziomo do wiązki lasera i zaczynamy wypalać. Jak widzicie, felga jest pochylona, co nie znaczy, że ta płaszczyzna nie jest idealnie, bo jest idealnie do wiązki lasera. Tutaj napis mamy wypozycjonowany względem odległości od otworu centralnego 195 mm i jest na środku ramienia też wypozycjonowane. Montuję kamerę. Momencik. Mówiłem, amatorskie nagrywanie filmów o profesjonalnej renowacji felg. No i dobra, skoro mamy to wypozycjonowane, możemy puszczać jeden przejazd próbny, żeby zobaczyć, jak to się będzie paliło, czy równo będzie na początku i na końcu napisu tak samo. Tak jak widzicie, napis w tym odcinku jest wypalony mocniej, dwie pierwsze literki BR są wypalone słabiej. Po to było to palenie wstępne na lekkiej mocy, żeby właśnie wyłapać takie elementy. Jeżeli byśmy puścili całą procedurę wypalania, zagłębiania tego napisu w takiej sytuacji jak była, to tutaj byśmy mieli wypalone głęboko, a tutaj bardzo płytko. W tej procedurze chodzi o to, żeby cały napis był palony jednocześnie głęboko tak samo. Zrobimy jeszcze jeden przejazd próbny, tego już nie będę nagrywał. Jeżeli wszystko jest ok, walimy na gotowo, żeby to zagłębić. No i teraz, jak widzicie, wiązka lasera idzie równiutko od początku B do końca S. I o to właśnie chodziło, żeby laser był skupiony tak samo na całej powierzchni tego napisu, czyli wszystko będzie wypalone tak samo.
Taka sama głębokość będzie na całej powierzchni napisu. Jeżeli mamy to ustalone, to możemy przystępować do działania. Tymi przesunięciami napisu, gdzie widzicie poprzednie palenia, nie ma co się przejmować, ponieważ to było tylko zaznakowane w celu sprawdzenia, jak ten laser się skupia, ewentualnie ustawienia napisu w odpowiednim miejscu względem felgi. Myślę, że możemy jechać do końca. Będzie pięknie. Pewnie jesteście ciekawi lub też nie, ile taki napis się wypala. Tutaj średnio około 2 minut jedno przejście trwa od A do Z, przepalenie, a właśnie to trwało 2 minuty. Ustawimy sobie na 20 przejść. Mogę Wam jedynie powiedzieć, że ten dekielek, który zrobiłem, jest zagłębiony na ponad milimetr i on się wypalał 12 godzin. Od czego to zależy? Od powierzchni wypalanego napisu i od różnych ustawień. Na przykład mamy tam jeszcze prędkość wypalania. Prędkość jest zależna od tego, jak dokładnie chcemy to mieć wypalone. Są jeszcze herce, ale herce przy takim zagłębianiu nie mają większego znaczenia. Walimy ten napis dalej na 20 przejść. Wypalam kolejną felgę. A tutaj możemy podsumować. Jedna jest na gotowo. Głębokość palenia jest milimetr. Nie wiem, czy to będzie widać. Czyli tak, z takiego napisu zrobił się taki. Działamy dalej. Robimy je na gotowo z lakierem i robimy omówienie z podsumowaniem. No i tak, moi mili, mamy felgę skończoną. Trafiły do mnie w naprawdę nieciekawym stanie, gdzie cztery były krzywe. Ten napis BRABUS był na jednej delikatnie widoczny, aczkolwiek też nie za dobrze. Reszta była przylakierowana lakierem w całości. Przy czym nie był aż tak rzucający się w oczy, jak w tym momencie. Dodatkowo
Firma, która wykonywała tamto zlecenie, w tym miejscu miała dużo zaciągnięć takich włosków po CNC. W tym przypadku tego również nie ma na czym zależało klientowi, żeby wszystko było idealnie. No, starałem się jak mogłem, dałem z siebie wszystko. Uważam, że tutaj jest zrobione to należycie, tak jak powinno być i że klient będzie z tego zadowolony. Także nie bójcie się sytuacji, kiedy napis jest niewidoczny, wszystko da się uratować. W granicy jakiejś tolerancji oczywiście, no ale tutaj problemu nie było, wiedziałem, że sobie z tym dam radę. Wyszło to kozacko. Laser zrobił robotę. Tak samo znakowanie, zagłębianie tych napisów, wszystko można zrobić. Kwestia umiejętności, chęci i przepracowanych godzin. Tymczasem ja się z Wami żegnam, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji kanału. Niech to się jakoś tam rozwija, zobaczymy, co z tego będzie. Na chwilę obecną to tyle.